Cześć, melduję się tutaj i melduję się już niebawem 24 do 26 października na warsztatach nowej jakości rozrywki, na które zapraszam Cię serdecznie. Tym razem pod hasłem Obóz Nowoczesnych Wodzirejów, część druga. Cała masa dobrych pomysłów na prowadzenie imprez, na prowadzenie zabaw, konkursów, animacji, na wychodzenie do ludzi, przełamywanie lodów, rozkręcanie towarzystwa i robienie wszystkiego, co tylko można, żeby wasza impreza żyła, dobrze się kręciła i na długie lata zapadała w pamięci. To wszystko przez 3 dni razem z wyżywieniem, noclegiem i dobrym humorem. 1600 zł od osoby. Zapraszamy serdecznie. Linki do zakupu biletów pod filmem i do social mediów, gdzie znajdziesz więcej szczegółów. Także znajdziesz link pod filmem. Zapraszam serdecznie także naszą YouTube'ową społeczność, która rośnie tutaj niezależnie od tego, co dzieje się w social mediach. Zobaczcie, co mamy Wam do zaoferowania, jak fantastycznie mogą wyglądać imprezy, kiedy pchnie się je w dobrym kierunku. Bez ośmieszania gości, bez robienia oklepanych, standardowych zabaw, które ośmieszają gości, upijają gości, rozbierają gości. Zapewniamy tylko i wyłącznie zabawę na najwyższym poziomie. Taką zabawę, którą sami chcielibyście przeżyć na imprezie. Do zobaczenia 24 do 26 października 2023. Czekamy na Was. Rezerwujcie miejsca i wskakujcie na pokład. Hej!